Hej, jest sobota dwudziestego piątego maja i oglądacie specjalne wydanie rozwiązywania quizów filmowych z podcastem pięć na pięć. Nie ma mnie, więc nie rozwiązujemy tych zagadek, które zmieniają się codziennie, ale rozwiązujemy kilka quizów ze Sporcle. Zaczynamy od mini trivia Sudoku. Trzeba będzie wykorzystać podpowiedzi dotyczące filmów do tego, żeby uzupełnić cyferki, ale musicie to też zgadzać z zasadami Sudoku, co oznacza, że mamy w tym wypadku liczby jeden do cztery mogą pasować do każdego kwadratu, do jednego rzędu i do jednej kolumny. I rozpocznijmy od e, pierwszego rzędu, jest One Flew Over the Cuckoo's Nest. Są cztery wesela i pogrzeb. Jest dwunastu gniewnych ludzi, ale potrzebujemy tylko dwójkę. Apollo trzynaście jest filmem i na razie wszystko nam się zgadza, bo mamy cztery różne cyfry. Tu wiemy, że musi być dwa i trzy, tu wiemy, że musi być jeden i cztery. dwadzieścia jeden Jump Street pasuje i tu nam zostaje trzy. E, chyba bym wymyślił z filmu, że thirty-fourth Street, ale nie widziałem tego filmu. I teraz potrzebujemy jeden i cztery. Zaczynamy od czwórki, czterdziestoletni prawiczek i dwa tysiące jeden Kosmiczna Odyseja. Tu wiemy trochę mniej, ale mamy trzy, cztery potrzeba. Są trzy billboardy. Będzie One for the Road, pasuje. dziesięć rzeczy nie pasuje. Two for the Road może będzie. dziesięć rzeczy, których nienawidzę w tobie. Fantastyczna czwórka, to pasuje. No ale teraz możemy cyferkami, ale zobaczmy. Four Seasons. dziesięć przykazań, pasuje. Three Men and a Baby. I czterdzieści dwa to jest biograficzny film z Chadwickiem Bosemanem o Jackiem Robinsonie. I mamy pięknie zrobione mini trivia Sudoku. Przechodzimy do, <laughs> do Movie Posters, które są takim naszym staple i po kolei musimy odpowiadać, co to za tytuły. Są dwadzieścia cztery, więc czego nie widzę. Um, dobra, Lord of the Rings, Godfather, Moana, e, City of Angels. O, nie jest to City of Angels. E, Wild at Heart. Nie? A nadal mi się wydaje. Jakiś romantyczny film. Trochę wydaje, wygląda jak Nicolas Cage. Zobaczymy, z czym mnie zaskoczy. Sound... O, może Mary Poppins? Nie? Nie rozpoznaję tych żółtych sukienek. A, są cztery rzędy po sześć filmów. Wszystko jest ok. Transformers, Moonlight, e, Trainspotting, Black Panther, e, Trading Places, czyli na święta bardzo często lecące na Polsacie, e, Seven Year Itch, nie? Year Itch. Jak to muszę, jak to mam zapisać? Um, Some Like It Hot, tak to się nazywa. E, Spirited Away. Troja? Mm, Obłędny Rycerz, ale to jest Last Night, coś takiego. Knight's Tale, o. Um, Dinosaurs. Land Before Time. Mm, True Lies. Love Actually. Mumia. Uh, <laughs> Pride and Prejudice. Shape of Water. Mm, Carrie. Mm, Unforgiven. I <laughs> Robin Hood, Men in Tights. I, kurczę, i teraz tak, tu tego nie, nie wymyślę chyba. Musiałem tam gdzieś dojrzeć jakieś nazwiska, nie widzę. I Franka Capry tego filmu nie pamiętam akurat, co to jest. It's a Wonderful Life, okej, za jasny plakat jak na ten film. English Patient, czyli to nie jest Nicolas Cage, o którym myślałem, tylko Ralph Fiennes. A to było Sound of Music i nie wpisałem, ale zrąbałem to. Dobra, e, znowu mamy taką delikatną krzyżówkę, która potem, e, z którą będziemy musieli po prostu uzupełnić, którą musimy uzupełnić dosłownie, to chyba tyle. E, Oscar winning movie. U, Rain Man. Od razu spanikowałem. Brie Larson. Cher grała w Moonstruck. Judy grała Renée Zellweger, Nicolas Cage, Chariots of Fire, Oscar winning movie w dwa tysiące trzynastym. Hmm. Argo. Kto był, um, kto był postacią w Rocketmanie, to jest Elton John. Kristen Wiig. J- J- Jake? Nie. Jack. Bridge on the River Kwai. Will Smith. Beautiful Mind. Life of Emile Zola. Siostrą Elsy jest Anna. John Travolta gra jako Bolt, bym powiedział. Sean Penn jest aktorem, który wygrał Oscary. Movie Sniper, Snipe jest w Iraku. Diana Rigg się wzięła ślub z Jamesem Bondem. Geoffrey Rush. Science fiction franczyza, która zaczęła się z filmem, o, stworzona przez Stevena Lisbergera, która zaczęła się z filmem o tym tytule w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. American Science Fiction Media Franchise. Ten...
Tron. O, franczyza, dwa filmy. Hurt Locker, Shakespeare in Love, West Side Story, Jamie Foxx, Ryan Gosling i Gole już mieliśmy. <clears throat> Tutaj jedyny stamper to było trochę z tym Tronem. I teraz zgadujemy, czy postać gra, czy to jest postać z filmu, czy to jest prawdziwa postać, czy to jest James Brown? Prawdziwy. Czy to jest Erin Brockovich? Prawdziwa. Czy to jest Rudolph Valentino? Prawdziwy? A, jednak nie. To jest Helen Mirren, to jest <laughs> Benicio del Toro, to jest Natalie Portman, to jest Kenneth Branagh, to jest ee, Renée Zellweger, której przed chwilą, to jest Winston Churchill. Hu, wygląda jak z makijażem. Nie, to jest aktorka. To jest Nelson Mandela? To nie jest Aretha Franklin. To nie jest Franklin Delano, to jest Salvador Dali, to nie jest Józef Stalin, to nie jest Lucille Ball, to nie jest Miles Davis, to nie jest Albert Einstein, to nie jest Malcolm X, to jest Maria Callas, to jest Whitney Houston, to jest Marilyn Monroe, to jest Abraham Lincoln, to jest Picasso, to jest Thatcher, to nie jest Hitchcock, to jest prawdziwy Oppenheimer, prawdziwy Chaplin, to jest Andra, Andra Day, to jest prawdziwy Luther King. Tylko pomyliliśmy się przy tej jednej osobie, ok, ale, ale nie jestem jakoś specjalnie zły. pięćdziesiąt filmów do kliknięcia z dwa tysiące pierwszego roku, czyli kontynuujemy nasze franczyzowanie Fast and the Furious, Fellowship of the Ring, Kto wraca? Mummy Returns, Harry Potter and the Philosopher's Stone, e, Original Sin, Doctor. Idziemy dalej. A Knight's Tale, który mieliśmy przed chwilą, Spy Kids, Enemy at the Gates, I Am Legend to nie jest to, I Am... Idziemy dalej, Planet of the Apes, Domestic Disturbance, to mi pasuje, od razu zgadujemy. Nie powinienem tak robić, ale nie mogę się powstrzymać. The Princess Diaries, Vanilla Sky, Joe Black, ale nie, bo film się nazywa Meet Joe Black, więc pojedziemy dalej. Don't Say a Word, The Royal Tenenbaums, Someone Like You. Niektóre filmy po prostu brzmią jak tytuł filmowy, więc Das Boot to nie jest to. Das, jakieś szybkie niemieckie słowo. Nie ma, więc wrócimy do tego. From Hell, Along Came a Spider, Donnie Darko, Crocodile Dundee in Los Angeles, Kiss of the Spider, Kiss of the Dragon, Kate and Leopold, czyli Hugh Jackman i nie przypomnę sobie drugiej osoby, Black Hawk Down, Save the Last Dance. Um, <clears throat> idziemy dalej, Pearl Harbor, <laughs> Freddy Got Fingered, dwa tysiące pierwszy rok, najwybitniejszy film w historii stworzony wtedy, Rush Hour dwa, Shallow Hal, Cats and Dogs, Sweet November, Jeepers Creepers, Monsters Incorporated, What's the Worst That Could Happen Behind Enemy Lines, Training Day, Game. Idziemy dalej, Spy Game z Bradem Pittem i Robertem Redfordem, Super Troopers, Legally Blonde, Moulin Rouge, Gosford Park, Malcolm, nie Malcolm X, Jason X, Atlantis: The Lost Empire, Not Another Teen Movie, między innymi z Chrisem Evansem. Dwie, dwie głupkowate komedie, podoba mi się. The Last <clears throat> Sam Doctor, Castle Doctor, Experiment Doctor, Dirt, a Mulholland Drive nie ma? I Am Sam, Joe Dirt, Das Castle, Das Ghost World mi się podoba, The Last Mulholland Drive, okej. The Last Experiment, a Das Experiment, nie znam tego, no i zabrakło tylko The Last Castle. I ostatni, e, musimy posegregować e, podpowiedzi do filmów zdobywających e, nagrodę Akademii za najlepszy film z numerkami od jeden do dziesięciu. O, mieliśmy ten Miracle on thirty-fourth Street. Non-English Language to win Best Picture. Jeden. Tylko Parasite. Around the World in eighty Days. Nie? To jest twelve Years a Slave, czyli jednak... A nie, dobra, okej, to będzie ok. First awarded in nineteen twenty-seven. Seventh Heaven mi się bardziej podoba. dziesięć filmów nominowanych każdego roku. dwadzieścia dziewięć może. Okej, czyli że dwa lata można było startować po najlepszy film. Four Star Final, to sobie zostawimy. sixty second Street, nawet nie wiem, co to miałoby znaczyć. Mhm.
Zobacz, zmienimy i jedziemy dalej. Ok. Dobra, dwa błędy. Nie, nie jest tak źle. Naprawdę tutaj były ciężkie do wyciągnięcia. Czyli mam czterdziestą drugą ulicę, five star final, ok. I przez pierwszych sześć ceremonii można było przez dwa lata startować. Dziękuję bardzo za obejrzenie specjalnego odcinka i zapraszam już na jutro, na niedzielny odcinek, gdzie powinniśmy wrócić do normy. A jeśli nie, to coś wymyślę. Do usłyszenia. Pa.